Cześć. Zobaczcie tą fajną dziewczynkę. Tą fajną dziewczynkę to Tereska. Tereska jest u nas. Tereska u nas jest od września. Od dawna jesteś u nas. Właśnie chodzę dzisiaj tutaj po podwórku, patrzę, z którym zwierzakiem nie było dawno filmu. Z którym tutaj nie było dawno filmu zwierzakiem. O, tak wezmę rękę, żeby było lepiej widać. I spojrzałem, że z tobą był tylko film wtedy, jak przyjechałaś, jak chodziłaś tutaj koło tego jeziorka sobie. No, trochę wtedy byłaś taka wypłoszona bardziej. O. Masz fajneczko. A teraz jesteś już takim tutaj prawdziwym osiołkiem. Prawdziwym osiołkiem tutaj z tej naszej stodółki. Tak? Z tej <laughs> osiołkowej stodółki. Masz gęste futerko, w ogóle jesteś taka fajna. Ale widzę, że ty tak trochę się trzymasz z boku. Inne osiołki sobie tam siedzą, jedzą razem, a ty taką jesteś troszeczkę, jak to się mówi, indywidualistką. O, zabrakło mi słowa. Ty jesteś taka troszkę indywidualistka, co? Ale jesteś taka miluteńka. Po prostu taka jesteś. Każdy ma swój charakter, każdy osiołek i każdy człowiek też. Ale dobrze. Był kowal u nas niedawno, zrobił ci kopytka. Masz gęste futerko. Masz dobry apetyt, sobie tutaj siedzisz. No. <laughs> Tak. Ciepły masz nosek. Wszystko u ciebie dobrze. O, łatwo się z tobą nagrywa film. O, łatwo ci rozpoznać, bo masz taki piękny kantar tutaj. Jakaś pani nam pewnie przysłała w prezencie taki cudowny kantar. Masz tutaj taką kropeczkę białą, takie gniazdko to się nazywa. Po tym cię można rozpoznać. No i po tym, że zawsze stoisz gdzieś tutaj w szopie pod ścianą. Tak? Po tym też można cię rozpoznać, bo jesteś taka troszeczkę samosia. Zosia Samosia. Także dziękujemy za pomoc w ratowaniu tej pięknej ośliczki i życzymy miłego dnia. Cześć. Zobaczcie, jeszcze jaka jest ładna. No, pokaż się. Podnieś ładnie łóżko, no. O, właśnie tak. No, chcesz podejść jeszcze? Chcesz jeszcze podejść troszeczkę? Patrz, tu jesteś. Fajna, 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 fajna. Fajna, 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 fajna. Fajna, fajna. Ja to czasami tak patrzę w oczy tym osiołkom, tak nie wiem, co mi po głowie chodzi. Niektórym wiem, ale niektórym nie wiem. Ty masz taki właśnie wyraz twarzy troszeczkę podobny do Jacusia. No. Że nie wiem właśnie, co wam chodzi po głowie. Co wam chodzi po głowie, łobuzy.